Bym przesuwał, pokazywał, jest ok, oby tak było. Dzień dobry widzowie kanału. Dziś jest niedziela, ale postanowiłem wykorzystać tę chwilę wolnego czasu po południu, aby sadzić kwiaty sobie, pierwszą część moich kwiatów na balkon, a będą to pelargonie. Pelargonie na pewno znacie, gdyż są to popularne właśnie rośliny do ozdoby balkonu. Zarówno na pewno znacie pelargonie takie, jak ja to nazywam, klasyczne oraz zwisające, zwane też bluszczolistnymi. Krótko o pelargoniach. Oj, żeby się przewróciły. Więc tak, pelargonie nie są roślinami trudnymi w uprawie. Obficie kwitną praktycznie nam tutaj przez całe lato. Wystarczy zadbać o nie, aby dać im odpowiednie podłoże oraz nawóz. Yy, tak, lubią nawóz. Dlaczego pelargonie? No, to obfite kwitnienie to już wspominałem. Ale z jedną najważniejsze jest to cech pelargonii to, że są naprawdę dość wytrzymałe. Skoro już te, teraz już, nazwijmy po zimnych ogrodnikach, halo, to ja, możemy je spokojnie sobie sadzić na balkon. Tak, możemy sadzić na balkon, gdyż nie grożą im przymrozki. Ale jednak gdyby się okazało, że zostaną te przymrozki zapowiedziane, trzeba będzie je schować. Ale już z tego co oglądałem prognozę pogody, przymrozków ma być nie być, więc zgadę, daję zgodę i zezwolenie. Teraz tak, pelargonie. Postanowiłem zasadzić sobie skrzyneczki balkonowe. Oczywiście można użyć klasycznych donic, ale skrzynka jednak balkonowa to jedno z lepszych rozwiązań, dlatego że pelargonie będą miały dosyć dużo miejsca. Ja zdecydowałem się na te oto białe skrzyneczki I S R P z hurtowni Gardenia. A dlaczego? Sami widzicie, jaki ładny jest kontrast między zieloną rośliną a białą skrzynką. Nie dość, że ta skrzynka taką ma powierzchnię przypominającą rattan, czyli naturalne, plecione jakby tutaj materiał, to skrzynki te od razu w zestawie, chodź tu, chodź tu, posiadają podstawę. Odpo- odpada osobne kompletowanie skrzynki i podstawka. Skrzynki oczywiście, na razie się to odstawię. Skrzynki oczywiście na sam początek nie mają wywierconych otworów drenażowych i to trzeba będzie zrobić. To są takie dwa punkty, gdzie nawiercimy, żeby woda odpływała. Ale do czego sadzimy pelargonie? Pelargonie można wsadzić do ziemi uniwersalnej i pamiętać o tym, żeby regularnie je zasilać nawozami do roślin balkonowych bądź do kwitnących. Ja zdecydowałem się na takie oto, uwaga, muszę dźwignąć. O!
Substral Osmocote podłoże uniwersalne. Jest to podłoże do roślin kwitnących, zielonych, z tego co wyczytałem, oraz wszystkich innych o, taki, o odczynie tutaj sobie zerkam, pięć i cztery sześć zero, wyposażone w startową dawkę nawozu. To myślę, że będzie bardzo dobre rozwiązanie dla moich tutaj pelargonii, gdyż już na start dostaną, no nazwijmy dawkę, jak ja to nazywam, szyneczki. Poczytajmy sobie o tym podłożu. Podłoże. Substral Osmocote, gotowe podłoże uniwersalne do roślin ozdobnych plus nawóz działający trzy w jednym. Jest to co? Mieszanka nawozu, torfu oraz drenażu. I co najważniejsze, oczywiście to podłoże jest gotowe od razu. Nie trzeba w sumie do niego domieszywać nawozu. Taki worek, podam Wam jaka pięćdziesięciolitrowy, to dwadzieścia parę złotych, ale dokładną cenę wyślę Wam w linku. No co, trzeba by je zdjąć i przystąpić do pracy. Waży trochę. Jak to mówią, czyli jak to mówią, już wsadzone, ale o, kabel. Więc jeszcze raz, jak to mówią, wsadzone. Roślinki są, ale zawsze trzeba podlać po sadzeniu. Zawsze, dlatego że woda wypełnia puste przestrzenie, te, które jeszcze zostały, powoduje osiadanie ziemi i tak nazwijmy, no co ja nazywam sobie wyrównywanie, no nie mam słowa. A teraz tak, tak jak mówiłem, skrzyneczki te, które tutaj sobie nabyłem, S R P, yy, dokładną, tak jak mówiłem, nazwę będziecie mieć jeszcze raz w linku, są wykonane takie w technologii jak sztucznego ratanu, ale tak jak podkreślam jeszcze raz, mają własny podstawek. Koniec z dobieraniem, koniec z szukaniem, podstawek jest systemowy. Ciach, pasuje. Odkładamy. Ojeju! Takie trzy pelargonie i ziemia to już trochę waży. A teraz druga. Chodź tu. Ciach. I odkładam. Zobaczcie, to pasuje jeden w jeden. No taką, takie skrzynki to ja rozumiem. Dotychczas używałem takich cieńszych, brązowych. No też rośliny w nich rosły, ale zawsze byłoby albo balon się robił, albo coś. A te są fajne, sztywne. Plus wygląd. Podlewamy. Delikatnie koneweczką. Dobrze. O, przy okazji stokrotkę podleję. A teraz chodźcie sami zobaczyć z bliska, jakie efekty moich prac. Kamera, akcja, odpinamy.
O! Idziemy do mego dzieła. Tam, dadam. Teraz główni bohaterowie. Tu widać. Przepraszam, muszę zdjąć rękawiczkę. Ustawimy ostrość. No chodź tu. O, zablokował się. Więc tak. O. Tu widać wyraźnie, że jest y, jakby ich więcej. Tu jest mniej, to celowo. A zrobiłem to tak, żeby tu było gęściej. Tak, żeby było jakby, nazwijmy, no, lasek pelargoniowy, a tam ma być taka specjalnie widoczny odstęp, żeby tu taka jedna większa się zrobiła, wielkokwiatowa, a tu dwie zwisające. Czekajcie, spróbuję przesunąć ostrość, bo nie ma, nie, nie, taki trochę nienaturalne kolory zyskają moje pelargonie, ale one jakoś nie chcą. No dobra, teraz już pelargonie zobaczycie jeszcze raz w ładnym tutaj kolorowym świetle. Przy okazji skrzyneczki. O, wygląda to tak. Skrzynka, chodź tu. Ładnie się prezentuje jedna grupa. Czerwona, ładna. I co? Fajnie. Dlatego ja też Wam polecam. Róbcie kontrastowo. Zielone rośliny odcięte na takim białym tle, do tego białe donice przypominające właśnie a la rattan. I jest jak dla mnie petarda.